Dzisiaj, gdy natknąłem się na świeżą miętę, postanowiłem spróbować przygotować z niej hydrolat. Przy okazji chciałem również sprawdzić i pokazać Wam, czy da się zrobić hydrolat za pomocą zwykłej kawiarki, tak jak to czasem widać na różnych filmikach. Hydrolat, znany również jako woda kwiatowa, to produkt uboczny powstający podczas destylacji roślin, gdy produkuje się olejki eteryczne. W trakcie tego procesu para wodna przepływa przez rośliny, pochłaniając ich aromatyczne związki, a następnie chłodzi się i skrapla, tworząc hydrolat. Hydrolaty zachowują subtelny zapach i właściwości roślin, z których zostały wyprodukowane, dlatego często są używane w kosmetyce, aromaterapii czy jako naturalne toniki do twarzy. Są łagodniejsze niż olejki eteryczne, co sprawia, że można je stosować bezpośrednio na skórę, nawet na wrażliwsze partie ciała. Dzika mięta to roślina, którą zawsze wykorzystuję do przygotowywania hydrolatów. Jej smak jest dla mnie zbyt łagodny, dlatego do herbaty wolę używać mięty pieprzowej z ogrodu. Dzika mięta świetnie nadaje się do produkcji hydrolatów, można jej nazbierać sporo, a do przygotowania hydrolatu potrzebujemy dość dużo surowca. Co więcej, dzika mięta pachnie przepięknie, co sprawia, że hydrolaty z niej mają intensywny, świeży aromat. Ponieważ nie dysponuję sprzętem wystarczającym do produkcji olejków eterycznych, do tego potrzebny jest zaawansowany destylator z odpowiednią kolumną chłodzącą, skupiłem się na wytwarzaniu hydrolatu. W moim urządzeniu, choć nie jest ono idealne, udaje się uzyskać całkiem dobre hydrolaty, choć nie z każdej rośliny. Tym bardziej jestem ciekaw, czy za pomocą zwykłej kawiarki można przygotować pachnący hydrolat. Hydrolaty mają szerokie zastosowanie zarówno w codziennej pielęgnacji, jak i w domowych rytuałach. Świetnie sprawdzają się jako naturalne toniki do twarzy, które odświeżają, nawilżają i delikatnie oczyszczają skórę, a jednocześnie są łagodne nawet dla cery wrażliwej. Można je również wykorzystać jako bazę do domowych kosmetyków, takich jak kremy, maseczki czy mgiełki, wzbogacając je o dodatkowe właściwości pielęgnacyjne. W gorące dni hydrolat sprawdzi się jako odświeżająca mgiełka do twarzy i ciała, która chłodzi i nawilża skórę, pozostawiając ją przyjemnie pachnącą. Dodanie hydrolatu do kąpieli wzbogaca ją o przyjemny zapach i pielęgnuje skórę, a stosowanie go jako płukanki do włosów nadaje im delikatny zapach oraz pomaga w nawilżeniu skóry głowy. Hydrolaty można także wykorzystać w aromaterapii, gdzie ich naturalny zapach koi zmysły i wprowadza do otoczenia świeżość. Co więcej, dodanie hydrolatu do nawilżacza powietrza odświeży atmosferę w pomieszczeniu, wprowadzając subtelny, naturalny zapach. Hydrolaty są niezwykle wszechstronne i znajdują zastosowanie w wielu aspektach codziennego życia, stanowiąc cenny dodatek do każdej domowej apteczki i kosmetyczki.
Teraz sprawdzimy, czy kawiarka poradzi sobie z przygotowaniem hydrolatu. Załaduję koszyczek do pełna miętą, a równocześnie uruchomię mój destylator z większą ilością mięty i wody, więc hydrolat z destylatora pojawi się o wiele później niż ten z kawiarki. Włączam oba urządzenia i czekamy na efekty. Kawiarka po chwili zakończyła swoją pracę, więc sprawdźmy, co z tego wyszło. Już po pierwszych kroplach widać, że coś jest nie tak, hydrolat powinien być bezbarwny, a tutaj mamy kolor przypominający herbatę. Zapach jest słaby, bardziej jak w zwykłej herbacie, a smak również nie różni się od tego, co znamy z naparu. W efekcie uzyskaliśmy zwykłą herbatę, a nie hydrolat. Nie wiem, czy to ja coś źle zrobiłem, czy może filmiki pokazujące takie metody to zwykła ściema. Kolejne próby przyniosły podobny efekt, co sugeruje, że kawiarka ma zbyt małą kolumnę, aby można było uzyskać cokolwiek innego niż zwykła herbata. Jeśli macie jakieś doświadczenia w tej kwestii lub udało wam się kiedyś uzyskać hydrolat z kawiarki, dajcie znać w komentarzach. Z destylatora zaczyna już kapać i jak widać, płyn jest bezbarwny oraz pięknie pachnie miętą. Wlałem do destylatora dwa litry wody, ale hydrolatu uzyskuje się znacznie mniej, w tym przypadku wyłączyłem urządzenie, gdy otrzymałem około trzysta mililitrów płynu. Sprawdzam gotowość hydrolatu na podstawie zapachu kapiących kropli. Kiedy zapach przestaje być wyczuwalny, to znak, że cała esencja rośliny została już przeniesiona do hydrolatu i można zakończyć proces. Teraz możemy przelać hydrolat do buteleczki lub atomizera i wykorzystywać go na różne sposoby. Można go stosować jako naturalny tonik do twarzy, który odświeży i nawilży skórę, zwłaszcza w gorące dni. Świetnie sprawdzi się również jako odświeżająca mgiełka do ciała, którą można nosić przy sobie i używać w ciągu dnia.